Witam na kanale Kryptospekulacja. Zapraszam na pierwszy materiał dotyczący Glassnode pod nazwą Crypto Bilans. Mam nadzieję, że będą to codzienne update'y ciekawych danych statystycznych, ciekawostek i nie tylko, aby zagłębić się w ten popularny dla kryptowalutowych inwestorów portal z danymi. Mamy dostęp nie tylko ten podstawowy, ja zapraszam na początku także na specjalny temat utworzony na Telegram, grupa Kryptospekulacja Chat, a dokładnie Kryptospekulacja podgrupy. I tu mamy temat Glassnode. Tutaj codziennie będą pojawiać się informacje, wykresy, zrzuty i nie tylko na ten temat, a myślę, że podsumowanie całego tygodnia będzie miało może miejsce w niedzielę, aby przelecieć wszystkie te wykresy, które informujemy na co dzień. Z mojej strony chcę tutaj informować o wykresach tych podstawowych i od tego zaczniemy, bardzo podstawowych. Myślę, że tak będzie na początku najlepiej z racji ostatniej ankiety, czy korzystacie z Glassnode, a są tu na pewno nowe osoby i myślę, że takie wejście od początku będzie bardzo dobre, nawet dostęp do tych podstawowych materiałów na pewno będzie dostępny z poziomu zwykłego użytkownika, tak podejrzewam, a jeżeli nie, to zapraszam właśnie na Telegram, temat Glassnode i pytania, jaki wykres e, przedstawić, załadować od razu, to też w miarę możliwości czasu, nawet bez wideo będziemy tutaj zarzucać bezpośrednio wykresy. Kryptospekulacja X, YouTube, zapraszam także na codzienny CryptoFlash, czyli dawkę codziennych informacji, szybką dawkę, bez mojej oceny, dwie strony płotu. Myślę, że każdy rozważa newsy w miarę swojej możliwości. Na YouTube oczywiście różne inne playlisty rozgrywane, no i kryptospekulacja, myślę, że znany z projektów Ryoshi, czyli Kało, Kłom, Osak i nie tylko, ostatnio też update Dzień Koguta, ciekawy projekt z otoczki Ryoshi, czyli H I M, Market Cap, co i tak dalej. Zapraszam na ten temat. Myślę, że na początku słowem wprowadzenia w tym pierwszym materiale, dlaczego to robimy, dlaczego warto się przyglądać tym danym w łańcuchu. Oczywiście taki dodatek, smaczek, a nie sugerować się tylko wyłącznie danymi punktami, bo jak historia pokazała, wykresy potrafią też być manipulowane przez wielorybów w cudzysłowie tego rynku. To myślę, że wieloletni gracze dobrze o tym wiedzą, a to jest taki smaczek, update wiadomości dla kryptospekulacji. No i tak te dane w łańcuchu zmieniają charakter finansów, jak Glassnode też opisuje, aktywa kryptograficzne obecnie stanowią znaczącą innowację w porównaniu z rynkami tradycyjnymi, innowacje finansów. No i te wskaźniki wyceny finansowej są niewystarczające do analizy tych nowych typów rynków, jak chociażby krypto, a łańcuchy bloków na Glassnode stale generują bogactwo otwartych i, i, i według nich niezniszczalnych danych finansowych, a te mają umożliwić dostęp do według nich precyzyjnych, godnych zaufania miar odpowiedniej działalności tak gospodarczej, tym co prowadzą w sieci kryptograficznej, a dzięki temu, dzięki dostępowi odblokowują dla użytkowników dane w łańcuchu i dzięki temu mogą no, użytkownicy spojrzeć, zmienić swój sposób myślenia, poglądu, jak mierzone są nastroje i zachowania rynkowe na chwilę obecną.
Z mojej strony dodam, że tutaj wszystkie materiały są bezpłatne i ten nowy wykupiony dostęp jest dzielony na Kryptospekulacja, czat, Telegram, YouTube, bezpłatna grupa i dzielimy się darmowymi informacjami, dlatego nawet tymczasem dodam, że lista projektów, która rozgrywana już od dłuższego czasu, dwóch lat i nie chwaląc się dobrych setek xów w różnych projektach, potrafi dzięki temu stworzyć otwartą grupę i dzielić się informacjami bez szylowania, a rozsądnie przekazywać informacje. Rynek Bitcoina, tak, cykliczność niesławnie zmienny i często doświadczający dużych cykli, pump, dump, spadków, chociaż te ostatnie wzrosty, spadki nie są aż tak może intensywne na altcoinach w ostatnim czasie. No i z biegiem czasu te modele i ich narzędzia zostały opracowane przy użyciu różnych metod w celu zidentyfikowania okresów przewartościowania i niedowartościowania rynku. Wszystkie ich te modele różnią się pod względem złożoności danych wejściowych, od prostych średnich kroczących przez oscylatory, momentum, po zachowania związane między innymi z fee, wydatkami w łańcuchach i tak dalej, i tak dalej. No ale mamy dużo czasu, miejmy nadzieję, że hossa nam na to pozwoli, aby zagłębiać się dzień po dniu w codziennie nowe statystyki tematyczne. A jak powiedziałem, zaczynamy od zupełnego początku i te dane myślę, że dla weteranów nie będą tutaj niczym nowym, zaskakującym, ale warto temat odświeżyć. Zaczynamy od narzędzia bardzo prostego Bitcoin Investor Tool. Dodam, że możemy nie tylko Bitcoina tutaj obserwować, a między innymi Ethereum, czy też inne projekty wedle życzeń, a każdy wykres ma na dole podstawowy opis, jak ten wykres jest odczytywany, na jakich podstawach, a także myślę, że nie tylko Glassnode pomoże, a też Google, wujek Google szersze informacje. My będziemy w tych podstawowych informacjach także między innymi się opierać, możemy zmieniać nasze parametry, możemy zbliżać się jak na nam przystało codziennie na aktualną sytuację. No ale od czego zaczynamy? Tak, Phil Swift to narzędzie stworzył i jest ono w szczególności dla inwestorów długoterminowych. Wskazuje okresy, których ceny prawdopodobnie zbliżają się właśnie do cyklicznych szczytów, jak widzimy w historii, czy też dołków. Mieliśmy te dołki w naszym historycznym czasie, myślę, że dobrze skupione. Narzędzie to, jak widzimy, wykorzystuje dwie proste, średnie kroczące ceny jako podstawę do określenia warunków niedowartościowania. Chodzi o dwuletnią e, średnię kroczącą, to jest ta na dole zielona, czyli czas niedowartościowania, a także ta powyżej pięciokrotność dwuletniej średniej kroczącej, czyli w tym wypadku ten różowy kolor. No i tak, jak zobaczymy ten handel, gdzie mieliśmy tutaj w tym okresie bessy dwudziestym drugim i do dwudziestego trzeciego roku, handel, czyli zakupy poniżej tej zielonej średniej kroczącej, historycznie, jak widzimy, generował ponadprzeciętne wzroty, czyli do momentu tych osiągnięcia szczytów w dalszym long term zagraniu. No i wtedy sygnalizował według tego wykresu minima cyklu niedźwiedzi. Według tych danych jesteśmy za tym. No i myślę, że na logikę rzecz biorąc też to widzimy, obserwujemy. Natomiast handel powyżej dwuletniej średniej kroczącej, czyli tej e, pięciokrotności jeszcze tej, tej e, różowej, no to już niestety jest przegraną, czyli historycznie sygnalizuje szczyty cyklu byka i strefę, w której inwestorzy już tutaj zmniejszają swoje ryzyko, no i czas na ewakuację oczywiście prostą drogą. Nie jest to powiedziane oczywiście w tych materiałach, że dany wykres, jak wiemy, może sugerować precyzyjny odbiór, a tych wykresów będzie bardzo, bardzo dużo. No i to jest pierwsze narzędzie, które w tym Crypto Bilans dzisiaj przedstawione. Jak widzimy, miejmy nadzieję, długa droga jeszcze przed nami, bo tutaj znajdujemy się nawet nie w połowie jeszcze, aby osiągnąć ten pik. Oczywiście wiele parametrów wskazuje na systematyczność rynku, może inną, tak, E T F-y, tego wcześniej nie było, akceptację coraz szerszą, no i regulację i nie tylko tego w poprzednich cyklach nie było, więc bardzo wiele parametrów do pod uwagę, a tu taki dodatek na Crypto Bilans. Do tego parametru będziemy wracać, myślę, że co miesiąc warto tu spoglądać, czy też jak rynek będzie już szerzej rozgrzany. Drugie dane w dniu dzisiejszym Bitcoin, czyli Top Cap Model, i ten został opracowany przez Williego Woo, znanego z krypto świata, Willy Woo, i on określił w tym wykresie, jego celem było identyfikacja szczytów cyklu rynkowego i jest on obliczany poprzez pomnożenie średniej kapitalizacji przez mnożnik razy trzydzieści pięć, a w tym wypadku to jest właśnie ten najwyższy, ten różowy też widzimy top cap razy trzydzieści pięć, a średnia kapitalizacja, kolor niebieski, tu mamy ten jasno niebieski, rozumiem, tak, jest obliczana jako skumulowana suma dziennych wartości kapitalizacji rynkowej podzielona przez długość czy też wiek rynku w dniach. Te definicje mogą wydawać się dość skomplikowane, ale jak zobaczymy na te schematy, to już tak trudne może się nie będą wydawać, a dla szerzej zainteresowanych osób, no to będą linki pod materiałem. Dodatkowy model Top Cap uwzględnia, jak widzimy, także tutaj ten pomarańczowy kolor, czyli mnożnik average cap razy piętnaście i on został uwzględniony celem pokazania, że tak powiem, wrażliwości i oceny efektu malejących zysków. I ten właśnie pomarańczowy kolor, jak widzimy w przeszłości, wykazywał ten moment już ewakuacji. Tak Ujmę to w tym zakresie. No i też widzimy, że ten różowy w poprzednim cyklu nie do końca uzyskał top, czyli ten mnożnik średniej kapitalizacji razy trzydzieści pięć. To są te dwa dzisiejsze materiały, podstawowy temat. No i jutro lecimy dalej. Ewentualne pytania zapraszam pod materiałem, a może każdy ma swoją opinię na temat Glassnode i ciekawostek, także warto tutaj dorzucić temat, warto szerzej, myślę, że zagłębić się w edukację. Kryptospekulacja, kryptobilans. Dziękuję.